Artur Rokicki, Stal Jasień, futbolowo.pl. Z nami jest trener zwycięskiej drużyny, pan Sylwester Buczyński.
Witam serdecznie, witam.
Panie trenerze, no nie wiem, czy trener zdawał sobie sprawę, że wygrywamy dzisiaj na boisku, które w rundzie, w całym sezonie wygrało tylko jeden zespół, Granice Żarki Wielkie. Pozostałe drużyny tu gubiły punkty, a więc ten sukces no, na pewno jest też dużym osiągnięciem pana zespołu.
Spodziewaliśmy się, że tak będzie, bo sprawdzałem przekrój wyników, sprawdzałem kadrę, widziałem jedną połówkę meczu Sparty Grabik, całkiem niezły. I postawiliśmy przede wszystkim na cierpliwą, długą grę w piłkę. Wiedzieliśmy też dzisiaj, jakie są warunki atmosferyczne, jaka jest pogoda i że wcześniej czy później zespół ze Sparty musi się poddać, bo granie przeciwko zespołowi, który cały czas operuje piłką, jest bardzo ciężkie i męczące.
No właśnie, czy trener, pana zespół lepiej gra przy takiemu drużynie, która muruje tylko ten dostęp, no bo dzisiaj Sparta ewidentnie postawiła ten mur, czy jednak takim zespołom, które no, potrafią otworzyć się i kreować także grę?
No my już nie wiemy, czy takie zespoły istnieją. Nie wiemy, jak tak grać, bo jak cofniemy do tyłu kilka spotkań, no to ciężkie mecze w Małomicach, mecz w Wieleninie i to były mecze, gdzie praktycznie graliśmy przeciwko dziewiątkom obrońców i dzisiaj było tak samo i my już mamy na to sposób, mamy na to patent. Dopóki zespół nie padnie, czyli mamy grać cierpliwie, długo piłką, stwarzać sytuację i starać się otworzyć wynik, no ale też wiemy, że to jest bardzo dla nas też irytujące, męczące, ponieważ jak chcemy tak grać, podchodzimy bardzo wysoko i wystarczy, że zespół przeciwny kopnie jedną piłkę mocniejszą i to już jest zagrożenie, ale my sobie dajemy spokojnie radę. Dzisiaj zagraliśmy na zero, było widać dominację, także jeszcze było widać problemy kadrowe, bo zespół z Grabika dzisiaj miał jedną zmianę, także na pewno to wykorzystaliśmy.
No dzisiaj do kadry też zagrał 15 minut Patryk Skrzypczak, długo go nie widzieliśmy, jak trener oceni jego występ?
No tak, dzisiaj nareszcie wrócił, czekaliśmy na niego, myślałem, że już może w zeszłym tygodniu się uda, natomiast kontuzja była na tak poważnym poziomie, że nie chcieliśmy ryzykować i dzisiaj dałem mu 15 minut, myślę, że z tygodnia na tydzień będzie grał coraz więcej. Patryk jest bardzo dobrze przygotowanym technicznie zawodnikiem, teraz musi troszeczkę złapać rytm biegania, troszeczkę siły i na pewno Patryk i w tym, i mam nadzieję, że w następnym sezonie będzie nam bardzo przydatny.
W dzisiejszym meczu znowu napastnicy pokazali klasę. Bartek Toczanik dorzucił dwie bramki, już zrównał się z Wojtkiem Łukińczycem, jeśli chodzi o ilość strzelonych bramek, także już obaj będą rywalizować na pewno o tego króla strzelców, a także Marek Wolak dorzucił kolejne bramki. No widać, że nasza drużyna no, jest mocna. No, jak to określiliśmy w A-klasie w województwie lubuskim, po raz jako pierwsi zdobyliśmy ponad 100 bramek.
Siła ofensywna jest bardzo mocna zespołu, natomiast trzeba powiedzieć, że dzisiaj bardzo dużo Wojtek Okińczyc poświęcił czasu i gry w drugiej linii. Schodził po piłkę, dużo rozgrywał. Wojtkowi ciężko grać z przodu, bo zawsze już jest gra do grania 1 na 1, albo nieraz jest podwojony. Z samego swojego nazwiska już przeciwnik gdzieś tam daje zadania indywidualne przeciwko Wojtkowi, ale dla nas to dobrze, bo robi się miejsce i robi się wolna przestrzeń dla pozostałych napastników i oni to wykorzystują. Myślę, że współpraca tych trzech chłopaków jest bardzo widoczna, bo jak podliczymy dla tych trzech zawodników wszystkie zdobyte bramki i asysty, to na pewno jest tego bardzo, bardzo dużo.
No i oczywiście już przed nami za chwilę kolejny mecz. Musimy też powiedzieć, nie pomylmy się, bo ostatnio była mała pomyłeczka.
Drugi? Tak, w niedzielę.
22, tak jest, 22 maja, niedziela, uwaga proszę Państwa, o godzinie 11.
Tak, o godzinie 11. Taka godzina jest dla nas potrzebna, bo nie wszyscy zawodnicy byliby po południu dostępni. No ale z tego względu, że jesteśmy gospodarzami i gramy u siebie, to możemy stawiać warunki odbycia meczu. Czyli zapraszam wszystkich w niedzielę o godzinie 11. Mam nadzieję, że kibice będą zadowoleni z gry, też zobaczą troszeczkę odnowioną murawę, bo ponad miesiąc ta murawa dochodziła do siebie, były robione wszystkie prace remontowe. Także mam nadzieję, że będziemy mogli kibicom już wreszcie pokazać się w Jasieniu.
Także serdecznie zapraszamy na to spotkanie, no bo tak jak tu trener wspomniał, po trzech tygodniach, niecałym miesiącu wracamy na nasze boisko, więc KS Tomaszowo, Stal Jasień, najbliższa niedziela, godzina 11. Także dziękujemy. Ja jeszcze raz gratuluję zwycięstwa.
Dziękuję i zapraszam. Dziękuję bardzo i zapraszam wszystkich w niedzielę za tydzień na mecz.
Dobra.